Miej wiarę. Choć czasem wszystko wokół wydaje się mówić o chaosie, o bólu, o rozczarowaniu, Bóg szepcze cicho do twojego serca: miej wiarę we mnie. Nie pytaj, dlaczego. Nie pytaj, kiedy. Nie pytaj, jak. Po prostu zaufaj. To, czego nie widzisz oczami, możesz poczuć sercem, a jeśli serce jest zranione, On sam je uleczy, bo On zna każdą jego część, każde pęknięcie, każdą bliznę. On nie potrzebuje dowodów, by działać. On nie czeka na idealne warunki, by czynić cuda. On po prostu jest tu, teraz, dla ciebie. Może dziś czujesz się zmęczony. Może modliłeś się wiele razy i masz wrażenie, że niebo milczy. Ale milczenie Boga nie oznacza Jego nieobecności. Czasem to właśnie w ciszy On działa najgłębiej. Tam, gdzie nikt nie widzi, gdzie nikt nie rozumie, On porządkuje wszystko, czego ty nie jesteś w stanie ogarnąć. A ty? Ty po prostu trzymaj się wiary. Nawet jeśli jest malutka jak ziarnko gorczycy, to w jego rękach wystarczy, by poruszyć góry. Miej wiarę we mnie. To nie jest tylko wezwanie, to obietnica. Obietnica, że nie jesteś sam. Obietnica, że jest plan, nawet jeśli ty go nie znasz. Obietnica, że to, co dzisiaj wygląda jak koniec, w jego dłoniach może być początkiem. Nie szukaj logiki, nie próbuj wszystkiego zrozumieć. Wiara to nie matematyka. Wiara to decyzja serca. To akt odwagi w środku burzy. To mówienie amen, nawet kiedy nie widać jeszcze odpowiedzi. Każdego dnia Bóg patrzy na ciebie z miłością. Nie jak sędzia, ale jak ojciec. On wie, że upadasz. On wie, że płaczesz w ukryciu, ale On też widzi twoją siłę, nawet gdy ty jej nie dostrzegasz. Dlatego dziś Jego przesłanie jest proste, ale głębokie. Miej wiarę we mnie. To nie slogan, to Jego głos. Cichy, ale pełen mocy. Bo On nigdy nie zawodzi. Ludzie zawodzą, okoliczności się zmieniają, ale On nie. Nie potrzebujesz widzieć drogi, żeby nią iść. Potrzebujesz tylko ręki, która cię poprowadzi, a Jego ręka jest zawsze wyciągnięta w twoją stronę. Może nie czujesz jej fizycznie, ale On tam jest. W tych chwilach, gdy myślisz, że nie masz siły, On cię niesie. W tych momentach, gdy nie wiesz, co dalej, On już zna następny krok. Nie musisz kontrolować wszystkiego. Pozwól Mu być Bogiem. Pozwól Mu działać. A ty wiesz, bo wiara to nie teoria. Wiara to praktyka codzienna. To wybór, który podejmujesz, kiedy wszystko w tobie krzyczy poddaj się. A ty decydujesz zaufam. Nie dlatego, że wszystko rozumiesz, ale dlatego, że znasz tego, który wszystko rozumie. Ten świat może dawać ci setki powodów do lęku, ale Bóg daje jeden powód do pokoju. Jestem z tobą. Więc jeśli dziś twoje serce jest niespokojne, jeśli myśli są pełne niepokoju, zatrzymaj się.
Weź głęboki oddech, posłuchaj, co mówi twój duch. Może Bóg nie przyjdzie z wielkim znakiem na niebie, ale da ci cichą pewność w środku nocy. Może nie zmieni wszystkiego od razu, ale zacznie zmieniać ciebie, bo wiara nie zawsze zmienia sytuację, ale zawsze zmienia człowieka. A przemienione serce to największy cud. Trzymaj się. Nie dlatego, że wszystko jest łatwe, ale dlatego, że Bóg jest wierny. On nie zapomina o tobie. On nie ignoruje twoich modlitw. On działa, nawet jeśli nie widzisz jeszcze owoców. Czasem największe błogosławieństwa rosną w ukryciu, jak korzenie drzewa, niewidoczne, ale niezbędne, by drzewo mogło się wznieść. Twoja wiara jest jak to drzewo. Niech zapuści korzenie w jego obietnicach. Niech sięgnie głęboko, nawet jeśli powierzchnia jest sucha, bo tam pod spodem jest życie, jest Bóg, jest nadzieja. Niech twoje serce nie traci odwagi. Nawet jeśli jesteś otoczony ciemnością, pamiętaj, gwiazdy widać tylko nocą. Tak samo Boża obecność często najjaśniej objawia się wtedy, gdy wszystko inne gaśnie. Bóg nie obiecał, że nie będzie burz, ale obiecał, że będzie z tobą w każdej z nich. To nie są tylko piękne słowa. To jest prawda, która ma moc zmieniać twoje życie od środka. Być może czujesz się niewidzialny. Może masz wrażenie, że nikt nie zauważa twoich łez, twojego zmęczenia, twoich starań, ale Bóg widzi. Zna każdy krok, który postawiłeś w wierze, nawet jeśli nikt inny go nie zauważył. On wie, ile razy walczyłeś z myślą, by się poddać. On był z tobą, kiedy w nocy wpatrywałeś się w sufit, pytając: Boże, dlaczego? I właśnie wtedy, w tej cichej rozpaczy, Jego głos delikatnie mówił: jeszcze nie koniec. Trzymaj się mnie. Nie musisz mieć siły, by dalej iść. Wystarczy, że nie przestaniesz wierzyć, bo to wiara czyni miejsce dla cudu. To wiara otwiera drzwi tam, gdzie wydaje się, że nie ma przejścia, a jeśli drzwi nie ma, Bóg potrafi stworzyć nowe. On nie jest ograniczony tym, co widzisz. On działa ponad naturalnym porządkiem. Jego czas nie jest naszym czasem, ale jest doskonały. Czasem opóźnienie nie jest odmową. To przygotowanie. On przygotowuje coś więcej, coś lepszego, coś, co naprawdę będzie dla twojego dobra. I tak, czasem trzeba będzie poczekać, ale nawet w oczekiwaniu możesz być błogosławiony, bo to, co Bóg robi w tobie podczas oczekiwania, jest tak samo ważne, jak to, co robi dla ciebie. On kształtuje twoje wnętrze, uczy cię ufać, nawet gdy wszystko mówi, to koniec. On nie chce tylko dawać ci rzeczy, On chce dawać ci siebie, a Jego obecność to największy dar.
Bo kiedy masz Jego, masz wszystko. Zaufaj Jego sercu, nawet gdy nie rozumiesz Jego dróg. On zna przyszłość, którą ty dopiero próbujesz sobie wyobrazić. On widzi cały obraz, podczas gdy ty trzymasz tylko jeden puzzle. I choć może dzisiaj ten kawałek nie ma sensu, to w Jego rękach wszystko się ułoży. Nie musisz znać odpowiedzi. Wystarczy, że znasz tego, który je zna. I On mówi dziś do ciebie z łagodnością, jak ojciec do ukochanego dziecka: miej wiarę we mnie. Niech te słowa zapadną głęboko w twoje serce. Niech staną się jak kotwica, która trzyma cię w miejscu, nawet gdy fale życia chcą cię porwać. Bo wiara to właśnie to, zakorzenienie się w Bogu, a nie w okolicznościach. Kiedy świat mówi, to niemożliwe, Bóg mówi, dla mnie wszystko jest możliwe. Kiedy inni cię opuszczają, On trwa. Kiedy wszystko się wali, On buduje od nowa. On nie patrzy na twoją przeszłość jak ludzie. On patrzy na to, kim możesz się stać w Jego rękach. I właśnie dlatego nie możesz się teraz zatrzymać. Twoje życie ma sens. Twoja historia się nie kończy. Ona dopiero nabiera kształtu. Każda łza, którą przelałeś, nie poszła na marne. Bóg je widzi. Bóg je zbiera. A z twojego bólu zrodzi się świadectwo. Świadectwo, które przemówi do innych serc, bo twoja wiara, nawet jeśli jeszcze nie przyniosła odpowiedzi, już przynosi światło. Tak często szukamy znaków, cudów, potwierdzeń, dowodów. Ale dziś Bóg mówi, czy potrzebujesz więcej niż moją miłość? Czy nie wystarczy, że ja jestem? On wie, jak trudno jest ufać, gdy wszystko się wali. On wie, jak wiele cię to kosztuje, ale też wie, jak wielka nagroda czeka po drugiej stronie zaufania. Nie tylko odpowiedzi, nie tylko spełnienie, ale głęboka przemiana serca, pokój, który przewyższa wszelki rozum i miłość, która nigdy się nie kończy. Więc dziś, gdziekolwiek jesteś, w jakimkolwiek jesteś stanie, powiedz: Boże, wierzę. Nawet jeśli to będzie cichy szept, nawet jeśli to będzie szept z łzami, On to usłyszy, On odpowie i przyjdzie. Może nie tak, jak się spodziewasz, ale zawsze na czas. Bóg nie zapomina, Bóg nie porzuca, Bóg działa, nawet w ukryciu. I nawet jeśli twoja wiara dzisiaj wydaje się słaba, niech cię to nie zniechęca. Bóg nie oczekuje od ciebie doskonałości, ale szczerości. Nie oczekuje heroicznej siły, ale otwartego serca. To wystarczy. Czasem największym aktem wiary nie jest głośna deklaracja, ale cicha modlitwa wypowiedziana w ciemności. Panie, nie rozumiem, ale nie puszczę Twojej ręki. I właśnie tam, w tym cichym zaufaniu, dzieje się cud. Bo Bóg nie potrzebuje głośnych dowodów, aby działać. On działa w ciszy, w ukryciu, w tobie.
Zobacz, twoje życie nie jest przypadkiem. Twoje istnienie ma sens. Jesteś częścią większego planu, który Bóg utkwił w swoim sercu jeszcze zanim wypowiedział pierwsze „Niech się stanie światłość”. Ty, właśnie ty jesteś Jego zamiarem, Jego umiłowanym dzieckiem. I chociaż ten świat próbuje czasem mówić ci, że jesteś niewystarczający, że jesteś spóźniony, że przegrałeś, Bóg mówi zupełnie inaczej. On mówi: jesteś mój. Wystarczy, że jesteś. Wystarczy, że mi ufasz. Może nie widzisz jeszcze owoców, może twoje serce nadal boli, ale pamiętaj, ziarno rośnie w ciemności. Potrzeba czasu, by wyrosło, by wypuściło liście, by przyniosło plon. Twoja wiara to takie ziarno. Nie pozwól, by chwasty zwątpienia je zadusiły. Nie pozwól, by słowa ludzi były ważniejsze niż głos Boga. Nie pozwól, by lęk miał ostatnie słowo, bo ostatnie słowo zawsze należy do Niego, a Jego słowo to życie, to nadzieja, to prawda. I jeśli masz wrażenie, że już dłużej nie dasz rady, niech ta wiadomość przypomni ci, że nie jesteś sam, że Bóg naprawdę działa, że On nie jest daleko, On jest blisko, bliżej niż twój oddech. Widzisz tylko fragment, ale On widzi całość i ta całość jest piękna. Zaufaj Mu jeszcze raz, daj Mu jeszcze jedno tak, bo może to właśnie dzisiaj wszystko zaczyna się zmieniać. Nie na zewnątrz, ale w tobie. A kiedy zmienia się serce, zmienia się wszystko. Zatrzymaj się teraz na chwilę. Zamknij oczy, weź głęboki oddech i powiedz w ciszy: Boże, mimo wszystko, wierzę, mimo bólu, mimo ciszy, mimo niepewności, wierzę. Prowadź mnie. Nie pozwól mi się zgubić. Jesteś moją siłą. Jesteś moją drogą. Jesteś moim Bogiem. Amen. Bo nie ma większego zwycięstwa niż to, gdy dusza wybiera wiarę, nawet jeśli ciało drży. Nie ma większej siły niż ta, która pochodzi z nieba i przenika twoje wnętrze, kiedy już nie masz siły, a jednak idziesz dalej. Nie ma piękniejszej odpowiedzi niż ta, którą daje Bóg, kiedy widzi, że mimo wszystko ufasz. I może właśnie dzisiaj, właśnie teraz, ta wiara stanie się światłem nie tylko dla ciebie, ale też dla kogoś innego. Bo świat potrzebuje ludzi, którzy wierzą nawet w ciemności, którzy nie rezygnują nawet w burzy, którzy kochają Boga nie dla Jego darów, ale dla Jego obecności. Niech ta wiara w tobie nie zgaśnie, niech rozświetla każdy krok, niech prowadzi cię aż do światła. Skoro dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że jesteś inny niż wszyscy. Zasubskrybuj więc kanał i napisz, skąd oglądasz ten film. Do zobaczenia.